Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się Cody'ego, czyli salta do tyłu z brzucha wykonywanego na trampolinie. Sam Cody w nauce na początku jest dosyć schizowy, ponieważ przekręcanie tej rotacji z brzucha jest bardzo, bardzo specyficzne, ale jest dużo ruchów, które nam pomogą wyłapać lepiej tego Cody'ego i między innymi jednym z nich jest Castaway. Castaway, tudzież Palm Flip, jest bardzo podobną rotacją do Cody'ego, z tym, że Castawaya robimy z rąk, od jakiegoś murka, od jakiejś ściany, zaś samo Cody'ego robimy z płaskiej powierzchni i w tym tutorialu wytłumaczę wam mniej więcej, jak to dobrze złapać, żeby nas zaczęło zakręcać. Jeśli chodzi o samego Cody'ego, pamiętajcie, że ten ruch, tak samo jak i wszystkie inne ruchy na trampolinie, jest zaczynany poprzez wbicie się w trampolinę. Więc nie jest to tak, że kiedy padamy sobie na brzuch, wykręcamy sobie tą rotację za głowę, to robimy ją wtedy, kiedy wychodzimy już wysoko w górę i dopiero wtedy zaczynamy się kręcić. Tą rotację musimy zacząć poprzez mocne wbicie w trampolinę i z tego wbicia w trampolinę od razu chcemy zakręcić cały skok. A jak to zrobić? Jeżeli nie potraficie robić padu na brzuch, wróćcie sobie oczywiście do tutoriala z padem na brzuch, opatentujcie go, zmasteryzujcie go bardzo dobrze, wtedy wróćcie do Cody'ego, bo jest to absolutna podstawa. Jak już to mamy, to jedziemy z koksem, nie będę tutaj dużo tłumaczył, jak się robi samą technikę padu na brzuch. Tutaj tylko przypomnę na szybko, padamy centralnie pod siebie, na naciśnięcie kręcimy i jeżeli chodzi o samą pozycję ciała, staramy się ustawić tak, żeby nie lądować na płasko. Także bardzo uważamy na to, żeby nie wylądować z naszymi nogami, które są wyprostowane i też również uderzają w naszą trampolinę. Naszego Cody'ego chcemy zrobić w taki sposób, że łączymy sobie nasze kolana, podciągamy sobie nasze stopy i mocno staramy się naszymi biodrami wbić w trampolinę. Dodatkowo nasze dłonie są cały czas przed twarzą, ewentualnie troszeczkę bardziej z przodu, tak żeby się dobrze naszymi dłoniami złapać trampoliny, ponieważ i z rąk, i z nóg będziemy wykręcać ten ruch na tempo uderzenia. Też jeżeli oczywiście nie za bardzo czujecie, to przećwiczcie sobie po prostu sam pad na brzuch, zaciągając sobie nogi pod siebie i wciskając troszeczkę mocniej nasze biodra w trampę, łapiąc się mocno dłoniami trampoliny. Zróbmy sobie w takim razie builda tworzącego rotację do Cody'ego. Na samym początku postaramy się przekręcić z naszego brzucha na plecy. Aby to wykonać, naszymi zaciągniętymi stopami pod tyłek próbujemy kopnąć na tempo uderzenia w trampolinę, czyli tylko uderzamy naszymi biodrami, naszym całym ciałem w trampolinę. Staramy się przekopać kolistym ruchem aż do samego padu na plecy rotację. Ponieważ w Codim, jak i również we wszystkich innych saltach, to nasze stopy muszą budować rotację. I pilnujcie sobie tego bardzo ważnie, bo nie chcemy robić tak, że padamy sobie na brzuch i dopiero po chwili dokopujemy nogami. Musimy od razu z padnięcia na brzuch zacząć kopać naszymi nogami do przodu i nie martwcie się, nie zahaczycie nogą o trampolinę, bo samo podbicie i tak was zacznie wynosić do góry.
Dodatkowo, kiedy zaczynamy kopać naszymi nogami, staramy się w tym czasie odepchnąć naszymi dłoniami z trampoliny. Czyli jak będziemy sobie lądować w tej pozycji, to w tym samym czasie, kiedy ja wypycham się od trampy moimi ramionami, odpycham moje plecy do tyłu, to moimi nogami automatycznie zaczynam też przekopywać cały skok. Czyli po prostu próbujemy sobie zrobić coś takiego. Zauważcie tutaj, że nogi nie mogą być luźne, więc już jak kiedy wyskakuję sobie, już kiedy naskakuję sobie z góry na dół, żeby się przygotować do padu na brzuch, już muszę mieć aktywną sylwetkę, moje stopy są cały czas dopięte i na tempo uderzenia automatycznie inicjuję nimi kopnięcie i to kopnięcie staram się nie inicjować do przodu, tylko staram się przeinicjować właśnie po kolistym ruchu, powoli, żeby te nogi nam dążyły coraz bardziej za nas, za głowę, niż do przodu i rozluźniały nasze biodra. Więc uważajcie, żeby nie robić tego, bo z tego absolutnie nic nie wygenerujemy, żadnej rotacji. Musimy myśleć o tym, że już chcemy je zaciągać tak, żeby kręciło nas za głowę, a my ramionami próbujemy zablokować całą rotację padu na plecy. Bardzo podobne blokowanie rotacji było w tutorialu do salta do tyłu, więc też sobie tam zajrzyjcie i zbadajcie sobie, jak skakałem sobie tam na klocek, na materac, gdzie moje ręce były wyprostowane i mimo że moje nogi trochę mocniej rotowały, te ręce dalej zatrzymywały mnie od przekręcenia tego za głowę. Tutaj chcemy coś podobnego też na początku złapać, żeby po prostu dobrze wyuczyć się tego tempa, że jak tylko padam na trampolinę, od razu i wypycham i kopię nogami w rotację. A jak już tak kręci, staramy się powoli wyłapać naszą rotację do Cody'ego, tak samo jak robiliśmy sobie to przy kabumie, czyli staram się coraz bardziej ten ruch robić przez bark, kiedy zaczynam machać moimi nogami, nie rzucam ich centralnie na siebie, moje torso nie jest centralnie przodem przy przekręcaniu nóg, tylko staram się lekko skręcić do boku, spojrzeć za siebie i na razie tymi nogami troszeczkę bardziej przez bok rzucić, czyli zrobić sobie coś takiego. W całej tej rotacji tak naprawdę staramy się przekręcić coraz bardziej przez bark. Uważajcie tylko proszę na to, żeby nie wyciągać w stronę trampoliny wyprostowanej ręki, bo kiedy tak lądujemy na naszej trampolinie, automatycznie możemy sobie złamać naszą rękę. Pamiętajcie, ręka jest wyprostowana do boku, my się chcemy bardziej przetoczyć przez bark. Jeżeli już macie tą rotację robioną mocno z brzucha, czujecie, że was zacznie coraz bardziej zakręcać, poproście po prostu kogoś, żeby zasekurował was, żeby wrzucił wam materac i starajcie się na naciśnięcie z brzucha jak najmocniej w tym samym tempie przekręcić cały ruch i nogami, i rękoma za głowę. Uważajcie też bardzo na to, żeby przy lądowaniu na brzuch nie pochylać się do przodu, nie ściągać głowy do środka, bo to wam zgasi rotację. Staramy się lądować tak, żeby nasze łopatki były doprostowane, tak żeby po wypchnięciu dalej można było kręcić za głowę cały skok.
Tak samo jak przy zwyczajnym skoku na brzuch, w Codim również staramy się wyczekać nasze wyprostowanie, wypchnięcie biodra przy lądowaniu. Także uważajcie na to, żeby już na samej górze nie zawieszać się w wyprostowanej pozycji i czekać, jak spadniecie sobie do końca, tylko trzymajcie jak najdłużej schowane biodra i w ostatniej chwili mocno wypychacie te biodra w stronę trampy, tak żeby pomogło Wam jeszcze dobić rotację. Też w tym samym czasie nasze nogi zaciągamy mocno za siebie, tak żeby od razu z nich kopnąć. Bo też jeżeli kręcimy sobie Cody'ego i czekamy długo, długo, długo w tej pozycji, to nasze nogi prędzej czy później się rozluźnią, a my stracimy trochę mocy, a kiedy czekamy schowani, w ostatniej chwili wyginamy i dokopujemy, wtedy automatycznie tej rotacji jest bardzo dużo i Cody jest bardzo mocny. Jeżeli totalnie nie czujecie tej synchronizacji ręce, nogi, to to, co sobie możecie robić, to po prostu pouczyć się na początku wprawek do castawaya. Bo tak jak powiedziałem na początku, castaway, czyli palm flip, jest ruchem praktycznie takim samym jak Cody, tylko że wykonywanym z różnych nawierzchni. I to, co sobie możecie zrobić, wygląda następująco. Łapiecie sobie materac, może być cienki, może być gruby, jak Wam wygodniej. Łapiecie sobie jakieś podwyższenie, ja akurat to mam pod ręką, więc sobie dziabnę z tego. Możecie też jakichś klocków trochę wyższych, żeby łatwiej było Wam zakręcać. Chociaż też polecam te niższe, ponieważ z tych niższych trochę łatwiej idzie wyczuć to wyjście do góry i to kopnięcie nogami w naszą rotację. I tutaj co sobie będziemy robić, to będziemy się zapierać ramionami o ten klocek, będziemy sobie wyrzucać nogi do góry właśnie w podgięcie i wypchnięcie bioder, czyli zapiemy sobie takie wygięcie, kiedy będziemy sobie stawać na rękach i z tej pozycji będziemy próbowali wypchnąć naszymi ramionami, tak żeby plecy od razu poszły do tyłu i nasze nogi, żeby nam poszły kopnięciem od razu w górę. Czyli coś takiego. Porównując sobie to z klipami, z Codim, tak naprawdę to już widać, że ta rotacja jest dosłownie taka sama. Także tutaj sobie też można łatwo wyćwiczyć to wypchnięcie z ramion, synchronizacji z nogami. Nogi napięte, biodra wyciągnięte, stopy pod tyłek i z tego kopiemy mocnym, kolistym ruchem od razu za głowę. Nie czekamy tutaj na wybicie do góry, tylko od razu z tego naciśnięcia w trampolinę musimy wykręcać rotację, tak samo jak i castawaya. Od razu z wypchnięcia ramionami w tym samym czasie kopiemy nogami od razu w rotację saltową, więc nie jest to wyjście w górę, potem salto, tylko od razu salto. Jeśli chodzi też o sam spotting, uważajcie bardzo na to, żeby przy wyjściu w Codim nie patrzeć się centralnie pod siebie i nie czekać za długo na wyjście, żeby się ciągle gapić w glebę, bo zaczniemy po prostu cofać biodra. I to jest bardzo ważne. A to już sobie możemy przećwiczyć po prostu na samym padzie na brzuch, na plecy. Bo jak robimy sam pad z brzucha na plecy, to staramy się również w taki sposób wypchnąć naszymi ramionami.
Żeby od razu też naszym wzrokiem sobie wstać i spojrzeć sobie przed siebie. Nie na sufit, tylko przed siebie. To wstawanie wzroku ze ściągniętymi łopatkami pozwala nam po prostu od razu się przerotować na plecy. Jeżeli patrzymy się za nisko, to żeby patrzeć się nisko, musimy ciągle cofać biodra, a przez cofnięcie biodra wygaszamy całą rotację, całe kopnięcie, przez co nasz cody będzie wolny. Także uważajcie na to, żeby nie spotować pod siebie i nie robić tego w ten sposób z cofniętymi biodrami, tylko też musimy wzrokiem wstać i nasze biodra z naszymi stopami wypchnąć w rotację, tak samo jak to robimy przy zwykłym salcie w tył.
1, 1,
Jeszcze jedna dodatkowa rzecz, kiedy lądujecie sobie Cody'ego na brzuch, uważajcie bardzo na to, żeby nie trzymać za szeroko kolan przy lądowaniu. Nasze kolana muszą być blisko, bo wtedy nasz tyłek jest bardziej dopięty, możemy mocniej pchnąć tutaj naszymi biodrami w trampolinę i dodatkowo to kopnięcie będzie znacznie mocniejsze, bo jeżeli nogi są za szeroko od nas, to kopnięcie będzie leciało na boki i to będzie luźne, nie kręcące rotacji. Im bardziej mamy blisko te nogi przy uderzeniu, przy padnięciu na brzuch, tym bardziej nasze nogi obie przekopią w rotację za głowę mocnym, pewnym kręceniem. Tutaj również jeszcze oczywiście dodam to, co mówię praktycznie w każdym tutorialu, czyli mięśnie są aktywne. Nie skaczemy luźno w tym skoku, nie lądujemy też luźno, to też nie to, że się napinamy z całej siły i ściągamy do siebie mięśnie, żeby wylądować, tylko po prostu mięśnie są aktywne. I kiedy uderzamy na naszą trampolinę, wypychamy się i ramionami, nogami kopiąc, również trzymając te mięśnie aktywne, bez puszczania tych mięśni, kręcimy do samego końca, lądujemy ładnie, dopiero wtedy na samym końcu możemy się rozluźnić. I pilnujcie sobie tego, bo to Wam pomoże znacznie lepiej synchronizować Wasze ciało i znacznie lepiej złapać tę rotację do Cody'ego, która, tak jak powiedziałem na początku, jest trochę dziwna, ale jak się oswoicie z nim, to będzie Wam to 100 razy łatwiej robić. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym tutorialu.